Dzisiaj przed nami naprawdę bardzo ciekawa noc, bo odbijamy maskę Stalkera.
Czyli w skrócie zostajemy złodziejami.
W sumie nie do końca, bo jak okradasz złodzieja, to chyba nie jesteś złodziejem.
Jesteś wtedy bohaterem.
Jesteś bohaterem. Słuchaj, on kazał nam się rozbierać, kazał nam oddawać te ciuchy, wypuścił mnie dosłownie w gaciach z chaty i tak wracałem do domu. Także jak zabierzemy mu maskę, to rachunki między nami będą wyrównane.
Na tą super tajną misję mamy ze sobą kominiarki. My naprawdę się teraz zmieniamy w takich, wiecie, profesjonalnych złodziejów.
Maja w sumie stwierdziła, że to będzie fajny pomysł, żebyśmy wzięli ze sobą kominiarki. Ja nie jestem fanem tego pomysłu, także nie wiem. No zobaczmy w sumie, jak wyglądamy w nich.
No właśnie. Jedna jest taka, że ma na oczy, a jedna jest taka, że ma taką dziurę. Którą wolisz? Ja wolę tą.
No ja też tą wolę.
To trudno. <laughs>
Aha. Nie dość, że każe mi się ubierać w jakieś głupie kominiarki, bo tak będzie profesjonalnie, to jeszcze daje mi tą gorszą. <laughs> Wyglądasz, jakbyś szła tam czyścić komin albo czarować.
Przynajmniej będzie nam ciepło.
O, ale wyglądam groźnie. Uuu.
A ja? Ej, to był chyba do dupy trochę pomysł.
<laughs> Chyba trochę tak, ale musimy iść. Tam ogólnie pod chatą coś się dzieje, bo świeci światło. Ej, patrz! I coś się pali. Widziałaś to?
Nie. Idziemy napaść na bank? Bam, bam, bam. Jesteśmy gangsterami teraz, patrzcie.
Pokaż, jaką masz spluwę.
Dwie nawet mogę mieć. Ej, wystraszylibyście się mnie na Halloween?
Dobra, idziemy, bo Mai bije na łeb, a to coś zaraz <laughs> musimy zdjąć. Plus tego jest taki, że przynajmniej jest w tym ciepło.
Ręce do góry!
Cicho.
Przestraszyłeś się, widziałam to w twoich oczach. Ej, uduszę się, to mi zatyka nos.
Cicho bądź.
Uduszę się.
Cicho.
Chcesz tego?
Ała, za włosy mnie szarpnęła.
Teraz ciebie rozpoznają, a mnie nie.
Ściągaj to. No uspokój się, cicho. Tam robią jakieś ognisko.
Ej, w tym mi chociaż było ciepło.
Chciałbym iść to w końcu zobaczyć, także my idziemy, a wy pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Zostawiajcie dużo łap w górę, ponad 20 tysięcy lajków, lecimy z kolejnym odcinkiem. I co? I pora zobaczyć, co tutaj się dzisiaj dzieje. Ogólnie jesteśmy, tak jak ostatnio, trochę przed 23, bo o 23 mył się stalker i to moim zdaniem jest najlepszy moment na to, żeby zabrać mu tą maskę, bo przecież nie podbiegniemy do niego i nie powiemy: ej, oddaj nam maskę. Musimy ją profesjonalnie ukraść. Co on odwala?
Stalker, mój ty kamracie, widzę, noga ci się goi, ta kurapeta twoja, ale musimy ją jeszcze rehabilitować. Dużo jeszcze leczenia przed tobą, wiesz? O, mam dla ciebie dzisiaj różne zadania. Musisz być cały czas w dobrej formie i gotowy do boju, żebyś już się nie dał tak zaatakować, jak się dałeś kiedyś, wiesz? Czyli ćwiczymy formę dzisiaj. Zobacz, jakie piękne ognisko doktor Alfredzik odpalił dla ciebie. <laughs> Chyba jesteś w siódmym niebie, co? <laughs> <laughs> A więc zaczynamy ćwiczenia.
Co oni znowu będą ćwiczyć?
Nie wiem, ale wiem, że stalker nie jeździ już na wózku.
To w sumie trochę nam komplikuje sprawę, bo oznacza to, że jest nieco bardziej mobilny. Jak siedział na wózku, to był zależny od osoby, która go pcha w sumie. No ale nic, czekamy, co będą odwalać
Tak, bo właśnie mają zacząć jakieś ćwiczenia. Ciekawe, co tym razem będą robić. Ostatnio rozwalali dynię.
z naszymi głowami.
Z naszymi głowami.
A więc zaczynamy ćwiczenia. Pierwsze zadanie. Bawimy się jak dwa koguty, czyli robimy rzuty. Dobrze. Doktor sprawy chyba wyszedł. Uważaj, bo teraz będzie podkręcona. Och, ty nieudaczniku. A teraz główki spróbuj uderzyć. Adin. Och, ty baraniu bie.
I to są ich treningi? Stalker odbija piłkę lekarską, która waży parę kilo głową.
No.
Co on ćwiczy?
Nie wiem, chyba jak być jeszcze głupszym. Przecież jakby ci taka piłka walnęła w łeb. To nie jest taka zwykła piłka do gry, to jest taka piłka, wiecie, taka ciężka mega. Także to się raczej nie skończy dobrze.
Uwaga, kolejny rzut.
O nie.
A teraz spróbuj, dasz radę z tej przygniłej kurapety kopnąć chociaż raz. I siup. I
Stalker leży.
Cóż cię zabolało? Och, ty nieudaczniku. Zwiększymy dawki leku chyba. Och, dawaj, nie udawaj, nie udawaj. Och, następne zadanie. Zobacz, co mam dla ciebie.
Oponę?
<laughs> Zobacz. Zrobisz taniec indyka? Głowa w lewo, głowa w prawo, tyka. To jest taniec indyka. Ach, ty do czegoś nie udajesz. Nawet z oponą nie potrafisz. Chodź, tu ci pokażę inne sztuczki przy ścianie. O, chodź tu, o chudru, łajzo. Och, stań tu przy ścianie. Ćwicz teraz na nogę. Przysiady alfredzikowe.
Co to są za przysiady? Jakiś dźwięk jak kot.
Doktor Alfredzik Wielki brał lekcję u samego Ping Jong-jana w Japonii. Ja, zostaw, zostaw. Nie potrafisz. Muszę cię nauczyć tej sztuczki dopiero. Musisz tak. Pozycja karate. Idź. Nie. Sam. Sam.
Co on po chińsku gada?
Moc wielkiego smoka.
Nos wielkiego smoka.
Trzymaj kija, będziesz szybki niczym żmija.
Ja nie wiem, czy ja chcę tu siedzieć. Może jednak wrócimy do domu. Po co nam ta maska?
No, fajna, potrzebna, ale największym celem tego jest to, że skoro my będziemy mieć jego maskę, to on jej nie będzie miał.
Ja nie wiem, tu jakieś smocze moce lecą. Ja nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Niech on idzie się już po prostu myć, bierzemy mu tą maskę i stąd idziemy.
No, na razie na to, żeby poszedł się myć, się nie zapowiada. Tutaj chyba dopiero się rozkręcają te treningi.
<sighs> Dobra, zobaczymy, co dalej.
Pokażę ci teraz tajny cios Alfredzika. Sam doktor Mistrz Alfredzik. Czarny pas. Szósty dan. Widzisz, jaki ze mnie mistrz świata. Tylko doktor Alfredzik tak potrafi, ale ciebie też stalker wytrenuje. Mój ty bracie śmierdzący kamracie. Oj, zgłodniało się trochę, co? Przydało się coś zjeść. <laughs> Mam specjał. O, zaraz ci pokażę.
Co to ma być?
Ja nie wiem, ale jest coraz gorzej. On teraz powiedział, że przydałoby się coś zjeść i że ma specjał.
I czegoś tam szuka.
No, ja nie wiem, co może być tym specjałem, ale chyba się boję.
Zobacz, co dla ciebie przygotuję. Pieczona świnina. Wchodzi do żołądka niczym witamina. Będziemy piekli. Będziemy smażyli.
Czy to było to, co ja myślę, że to było?
A jeszcze przed jedzeniem by trzeba zatańczyć taniec szamana. Taniec szamana. Bawimy się do rana. Taniec byka. Idziemy jeszcze do świetlika. Oj, oj, oj.
My wam nie możemy pokazać przecież, co on tam niósł.
To było coś, czego w życiu byście nie zjedli.
No, to tak.
Ale stalker bardzo się na to ucieszył.
Ja myślę, że powinniśmy wejść na dach. Z dachu będziemy mieli lepszy widok jak tutaj. Aktualnie w sumie jesteśmy za śmietnikami, a tutaj mamy fajne wejście. Tylko musimy zaczekać, aż oni się czymś zajmą. Ale w sumie zanim pójdziemy na dach, wracamy jeszcze na chwilę do auta.
A po co idziemy do auta?
Zobaczysz, czekaj, popatrz to.
Moje ogórki. Po co ci moje ogórki?
Jak stalker zaraz się nie pójdzie myć, to wylejemy na niego te ogórki i wtedy pójdzie się myć. Czaisz?
Chciałam je zjeść, no ale dobra, mogę je poświęcić.
Naprawdę szkoda ci głupich ogórków dla maski stalkera.
No, powiedzmy, że jest to opłacalne, ale stalker lubi smród, więc może mu się jeszcze spodobać. No ale nie zaszkodzi spróbować.
Dobra, teraz w sumie najważniejsze pytanie, czy oni coś robią? Bo my musimy wejść tędy, tam na dach.
Mam wchodzić pierwsza?
Trzymaj, ja wchodzę pierwszy. Wejście mamy idealne.
Ja się tam zabiję.
Jestem.
Masz ogórki.
Dawaj. Położymy się, żeby rozłożyć ciężar na dachu, a przy okazji, żeby tamci nas nie zauważyli.
Ja stąd spadnę.
Jak ja nie spadłem, to ty też nie spadniesz.
Ja spadnę, bo ja mam pecha.
Dawaj. Dawaj, ja trzymam.
Ja się boję.
Dawaj, dawaj, dawaj. Już prawie jesteś, słuchaj.
Nie, to zleci.
Co ty robisz?
Nie wiem, nie widzę, świecisz mi po oczach, ja nic nie widzę.
Jesteśmy na stanowisku. Tutaj mamy o wiele lepszy widok. Zresztą zobaczcie sami.
Stalker, zdradzę ci, mój przyjacielu, pewien sekret, tylko żebyś nigdy nie wydała. To jest najbardziej tajny cios, gdzie zawsze możesz się wybronić z najgorszej opresji, wyjść cało. Nikomu tego nigdy nie powiedz. Trzymaj wiadro w ten sposób, przybliż do siebie. Tak, i teraz zbieram mocy. Robię pozycję bociana i walę z kolana. I po gościu. Widziałem. Och, do ogniska palę się. Po tych ciosach tajnych sam nie wiem, co robię. Za chwilę spłonę. I co ty beze mnie zrobisz? Giniesz. Jeszcze tylko ja cię przy życiu trzymam. Och.
On stał w ognisku i stalker go z niego wypchał.
Ej, ja tego nie widziałem, ja chcę to zobaczyć. Może jeszcze będzie wchodził.
I mówi tak, spłonę.
<laughs> Spłon.
Zobacz, stalker. Alfred siłę ma grzmotomocnych. Zobacz, po ogniu chodzi, ognia się nie boi. Choćby niedźwiedź to mu dostoi.
Mówiłam?
Widzisz o większego trudoducha, jakim był Alfred Alfredzik. Wielki doktor, wielki chirurg, wielka moc. O, brawa proszę. Ogień dla mnie to wielkie nic. Alfred chodzi po ogniu, a ty tak potrafisz? Spróbuj. O, widzisz. Nauka nie idzie w las, oparzyło cię. <laughs> Tylko Alfred ognia się nie boi. A teraz czas na wyżerkę. <laughs> O.
No nie no, naprawdę oni będą teraz jeść? Która jest godzina? Już myślałem, że telefon zgubiłem, ale na szczęście mam.
Już jest po 23, on się dalej nie poszedł myć.
Niedobrze.
Ja myślę, że jak tylko usiądą do żarcia, to jest pora na interwencję.
Teraz miejmy tylko nadzieję, że siądą na tyle blisko nas, żebyśmy byli w stanie wysypać te ogórki. Bo przecież nie rzucimy słoikiem całym. Maja się nawet do nich nie do... Uuu, to jest siła. Nie no, naprawdę.
Przydałaby się jakaś bułeczka. Może mają, spytaj, czy mi dadzą.
No właśnie jestem ciekawy, co oni będą jeść, bo ta początkowa rzecz nie była zbyt ciekawa. I co, oni będą coś robić do jedzenia, czy co?
No nie wiem. Chyba.
Jeden z drugim usiadł i na siebie patrzą. Ale idealnie się złożyło, bo stalker jest zaraz obok nas.
Tak, jest to piękny scenariusz. Moje biedne ogórki zaraz wylądują na stalkerze.
Nie wiem, póki oni myślą, to teraz jest chyba na to najlepszy moment, co?
Chyba tak. Robić to?
Mamy tylko jeden słoik ogórków, dasz radę?
Dam, ale to jest idealnie, bo to jeszcze zleci mi po tym. Nie muszę się całkiem wychylać, bo tu jest taki daszek.
Po tym daszku musisz puścić i idealnie na niego poleci.
Och! A cóż to się stało? Co za morze ogórków na ciebie zleciało, stalker? Ależ to był znak! Jakiś to znak szamana! Och, ogórki, to szczęście wielkie cię spotkało!
Na głowie!
Ogórek będzie brał za garniturek. Ależ znak to szczęście wielkie! Ale teraz śmierdzisz jak zdechły skąs, jeszcze gorzej! Idź się kąpać, idź się wymyj, tylko pamiętaj, nie lubię, jak ktoś się spóźnia na kolację. Uga buga!
Chyba zmieniliśmy im plany na kolację.
Udało się, idzie się myć.
Ale się udało. I tak się składa, że my w sumie już jesteśmy na dachu. Także mamy w sumie idealne wejście teraz do domu, tym samym omijając Alfredzika, który siedzi przy garażu. Ale mamy naprawdę idealny scenariusz, bo nie ma Alfredzika w domu. Wiemy, że stalker idzie się myć, więc możemy mu zabrać tą maskę teraz.
Tak, stalker poszedł się myć, a Alfredzik robi kolację, więc nie przyjdzie na chatę.
Chyba. Ale musimy się pośpieszyć. Dawaj, właź szybko na górę. Kolejny dzień próbujemy nie spaść z dachu, ale powiem wam, że nawet jestem zadowolony, że idziemy już do środka, bo jest tak zimno. A w sumie jak teraz wchodzimy, to jest idealny moment na to, żeby przypomnieć wam o limitowanym dropie w naszym sklepie. Znajdziecie tam takie superowe bluzy, jakie mamy aktualnie na sobie. W dodatku są też ostatnie rozmiary koszulek i pełno superowych gadżetów. Niestety już ich ilość jest na wyczerpaniu, a z racji, że jest to limitowany drop, to jeśli wszystko się wyprzeda, to po prostu znika i już nigdy więcej tego nie będzie. Także wpadajcie na nasz sklep, link macie oczywiście w opisie oraz w przypiętym komentarzu i zróbcie sobie naprawdę fajny prezent.
O.
Co?
Zostawiliśmy gdzieś nasze kominiarki. Nie wiem, w którym miejscu.
A wiedziałem, że z tymi kominiarkami będą tylko i wyłącznie same problemy. Ale nic, Alfredzik chyba nie będzie tego szukał za śmietnikami, nie?
Chyba nie.
A co ty robisz?
Nic.
Ty tutaj przychodzisz jeść, czy zabierać maskę Stalkerowi?
Oddałam swoje ogórki, to chciałam wziąć sobie banana w zamian. No ale dobra, już chodźmy po tą maskę.
Nie wiem tylko, czy Stalker się już myje, czy jeszcze nie, bo jak widzicie, drzwi są zamknięte, a to są w sumie dopiero drzwi od kuchni, ale zanim tam wyjdziemy, to zamkniemy sobie te drzwi, żeby Alfredzik nam tutaj nie przyszedł.
To był mądry i ryzykowny ruch.
Czemu ryzykowny?
No bo raczej stalker sam by się w domu nie zamknął, co nie?
Ale lepiej, żeby Alfredzika tu nie było, niż żeby był, także...
Wchodzimy.
Nie wiem właśnie, boję się, co znajdziemy za tymi drzwiami, ale w sumie przyjechaliśmy tutaj po to, więc idziemy to robić.
Dobra, myję się. Nasz plan zadziałał. I co, znowu ja mam iść tam?
Alfredzikowi chyba się śpieszy na jedzenie, także nie mamy zbyt wiele czasu. Problem, że nie ma tu ciuchów.
No właśnie, ostatnio jak się mył, to wszystko zostawił tu przed wejściem. A teraz co? W łazience jest? Razem z nim?
Nie wiem, czy ja chcę tam zaglądać. Drzwi co prawda są zamknięte, ale nie wiem, musimy szybko podejmować decyzję. Po pierwsze, Alfredzik się dobija do drzwi, a po drugie, on się nie będzie mył w nieskończoność przecież.
Dobra, to robimy tak. Ty idziesz zobaczyć, czy myje się za zasłoną. Bo ostatnim razem, jak ja tam weszłam, to zobaczyłam jego mordę, której nie chciałam widzieć, więc jeśli myje się za zasłoną, to mogę tam wejść i spróbować jakoś tą maskę zabrać. Ale inaczej ty tam zapierdzielaj.
Uff, nie wiem, nie można przez to jakoś zobaczyć. Doszliśmy w sumie do najgorszego momentu, ale dobra, otwieram.
Ciuchy są na kiblu.
Kibel jest dosłownie na samym końcu, także nie wiem, albo ktoś z nas musi tam wejść, albo musimy to czymś chwycić. Masz jakiś pomysł? Trzymaj, ja czegoś poszukam.
No dobra. Jest jeden plus tej sytuacji, taki, że ta woda leci naprawdę bardzo głośno, więc na pewno nas trochę zagłusza, ale to jest chyba jedyny plus. Mam nadzieję, że Ziutek zaraz znajdzie coś, czym będziemy mogli tą maskę stamtąd wyciągnąć. Co ty masz?
Patrz to.
Co to są jakieś rogi? O, szczypce!
Chyba się nada, co?
No chyba idealnie.
Nie przemyśleliśmy jednej rzeczy, że jak wylejemy mu ogórki na łeb, to wszystko będzie śmierdzieć ogórkami. Ale dobra, tak blisko rozebranego stalkera jeszcze nie byliśmy.
Mam nadzieję, że to ostatni raz.
Nie mogę jej chwycić.
No dawaj. O. Mamy ją!
Dobra, teraz musimy tylko jakoś wyjść stąd.
Idziemy, mamy maskę.
Fuj, ale ona śmierdzi.
Powąchajcie.
Fuj.
Fuj. Wali niesamowicie, ale dobrze, że mamy też szczypce, bo przynajmniej nikt z nas nie musi jej dotykać. Także co, wychodzimy oknem i misja chyba powiodła się sukcesem.
Także my w końcu jedziemy do domu, a wy możecie pisać w komentarzach, co powinniśmy teraz zrobić z tą maską. I oczywiście wpadajcie na następne filmy, które wyświetlają wam się tu i tu na ekranie, bo znikną one za 3, 2, 1.